Niektórzy umierali już w drodze, z głodu, pragnienia i zimna. Podróż przepełnionymi wagonami w głąb Związku Radzieckiego trwała wiele tygodni. Ci, którzy przeżyli, trafiali do obozów.
Wywieźli nas aż do za Omsk, 100 kilometrów. I tam przebyliśmy 6 lat i 4 miesiące. Było bardzo ciężko.
Zesłańcy pracowali w nieludzkich warunkach, między innymi przy wyrębie lasów i budowie linii kolejowych.
Głód to był coś, co nas towarzyszyło cały czas, robactwo, które nas gryzło, choroby, które nas wykańczały.
Wywózka dotknęła głównie mieszkańców wschodnich kresów II Rzeczpospolitej, w tym rodziny urzędników i przedstawicieli służb mundurowych oraz wojskowych. Deportacje były dla sowieckich władz przede wszystkim elementem walki z wrogami politycznymi.
Miały na celu przede wszystkim wynarodowienie tak naprawdę Polaków czy tej wschodniej Rzeczypospolitej.
Wielu Polaków już nigdy nie wróciło do ojczyzny.
Wskutek warunków, jakie padły, przede wszystkim chłodu, braku wyżywienia, ciężkiej pracy katorżniczej, zginęło około 15% deportowanych.
W trakcie czterech masowych deportacji przeprowadzonych w latach 1940-1941 Sowieci wywieźli na Syberię ponad milion Polaków. W tym miejscu swoją nieludzką podróż rozpoczęło wielu z nich. Tylko co trzeci doczekał się powrotu do ojczyzny. Gabriela Jóźwiak, Panorama.